Przepraszam. Witam serdecznie, mordeczki. Cieszę się, że jesteście, mordeczki, jesteście naprawdę wspaniali. Barcelona czy Real? Wiesz co? Ja zawsze byłem za Barceloną. <clears throat> Od dziecka. Nie mogę się doczekać, za półtora miecha kompika. Czajcie to k***a, normalnie aż mi staje już na myśl. Tylko nie wiem, gdzie te części kupię, bo najlepiej chciałbym na szybko od razu za gotówkę wziąć w kieszeń i spalać i opakować do domu. Wiecie, o co chodzi? Nie palę papierosów, nie mam nałogów, no chyba że Coca-Cola. Jaka platyna, platyna w zasięgu? Oj, jeszcze nie, na razie w zasięgu jest mój mózg. Gdzie kamerka nie ma, nie obciąłem się. Mam brzydkie włosy. Szkoda troszeczkę, że mnie na czterdzieści osiemdziesiąt titanium nie stać, albo na czterdzieści osiemdziesiąt, no nie, zwykłą. Tego troszkę tylko żałuję, że maksymalnie na jaką mogę sobie pozwolić, to jest czterdzieści siedemdziesiąt titanium, no nie? I to mnie trochę boli bardzo. Na miesiąc mnie pali. Pisałem, że gość jest gównem, że wyszedł z gry. Po chłop fidował, stary, daj spokój. Lux zbanowana snajper chyba. <laughs> Super jesteście. <laughs> Czasem naprawdę k***a, mam dzień, ale jak popatrzę, co piszecie, to uśmiech mam. Dzięki, że jesteście. Czemu dla was ta ilość widzów, mordeczki, jest taka istotna? Ale dzisiaj wejdę do Gold, to jest moja gra o Golda, rozumiecie? Popłaczę się, jak mi ta gra nie wyjdzie, to normalnie się rozpłaczę i, i wyłączę chyba streama, ty, tak że będziecie się cieszyć. Wiesz, to, bo już takie mam k***a komplikacje z ludźmi, że normalnie kurwa nie wiem, ja siedzę w tak niskim tym, ja naprawdę mogę być na wyższym elo, tylko wystarczy, że kurwa będę miał na to szansę. A naprawdę w chuj kurwa poprawiłem swój kurwa playstyle. Wydaje mi się, że bez kitu. Czasem mi jeszcze ponosi kurwa głupota, no nie, ale generalnie no używam już jakoś tych, tych wszystkich rzeczy. W miarę logicznie. I see you. Ty kurwo jebana. Jeżeli gówno tam kurwa. A, Warda miał pa. Jebany śmietnik, kurwa. <laughs> Kurwa. Kurwa, piękna zagrywka, patrz, pyk. Power robisz. Jednak się nie wrócił. Bardzo dobrze. Popierdolony ten Hecarim, co? Nie no, nie troluję po prostu, kurwa, wiesz. Po prostu gówno wpierdala Hecarim. Dobrze jest póki co, widzowie. Jaka ranga? Zaraz możliwe, że w Goldziku witamy.
Kamilek się nie myli w takich sytuacjach. Tylko szukam takiego puncha, kurwa. Tylko szukam takiego puncha. A fajnie ten gościu gra. Od razu jak widzi, że ja mam puncha, to od razu też Sancho Pancha. Dobra. Ten ziom tak długo jak ten ziom jest tutaj bezpieczny ze mną, tak wygrywamy giereczkę sobie tutaj bardzo łatwo. Nie wiem, co ja sobie myślałem. Tak, tak, ponia- poniosło mnie tam, widzowie, poniosło mnie. Tak to musiało zostać profesjonalnie rozegrane. Dobrego ziomeczka, no bardzo, bardzo szybciutko reaguje na moje akcje. Takich lubię bardzo A D carry, takich właśnie gotowych na takie agresywne zagrywki jak ja lubię, prawda? Wydaje mi się, że wygramy. Tu są kłopoty Najmana. Motherfucker! <laughs> Jebane ulti, kurwa. Lady mnie zabiła jakaś, pyk. Wiem, pazerna świnia ze mnie, wiem, ale chciałem po prostu do osiemset coś doklikać tu, bo zobacz, skakuje mi. Wyłącz. Jeden za jeden. I tak zajebiście wyszło. Tylko nie wiem, że smoka nie wzięli, no. Ale go kurwę. No, ale go teraz zbejtuję, kurwę teraz, pa. Dawaj. Idę do nich, Kerry i tak se poradzi, bo już ma item do spierdalania, to go raczej nie powinni złapać.
Nie wiem, no ta Orianna jest gównem jebanym szmatą, bez kitu. Orianna grać nie umie. A Yasuo grę wygrywa. No trudno, no frajer jebany wysnajpił i wjebał gierkę mi tym, że wygrywa, no nie? I widzicie, no i ja nie wejdę do Golda, bo to, to jest jakaś szmata jebana, którą po prostu ruchają na diamentach i przychodzi się wyżyć, kurwa, potem na Golda. I ja nie mogę sobie do Golda przy taką szmatę wejść później. No to jest kurestwo pierdolone, bo ten chłop nie gra na pewno w Silverze ani w Goldzie. No nie? I to jest właśnie najkures-, najbardziej kureskie. I za takie coś powinni od razu permy im wypierdalać i by się ludziom znudziło i by faktycznie ten ranking jakoś tam znaczył. A tak to kurwa człowieku ile znaczy ranking, jak ty nie możesz wejść do swojej rangi, bo taka szmata człowieku cię blokuje, no nie? To jest takie szmaciarstwo, naprawdę, powinni wypierdalać tych ludzi z gry od razu. Tak jak robią w Valorancie. Smerfujesz, chuj ci w dupę, wszystkie konta twoje wypierdalamy, nie interesuje nas to. I tyle. I tam nie ma smerfowania. Dobra, Izu, ty już możesz wypierdalać z tego streama i już nigdy to nie wracać, od razu ci mówię. Chyba że chciałbyś, żebym ci pomógł, to ci pomogę zaraz. Na razie kulturalnie jeszcze mówię. Czego bym nie wziął, widzisz, goście tak robią, no nie? Stary, jak chłopy, kurwa, co mają challenge, mają problem tu wygrać tą grę, to jest naprawdę wysoki poziom. Sobie odpowiedź, kurwa. Odpowiedz sobie na to pytanie. No i dobrze, że ja tu jestem, no nie? Ale mam kurwy. Poświęciłem się, żeby... A. No niestety. Na mardę się poświęciłem jednak, bo go nie zabili. Widzisz no. Jest G, jest G G po prostu. I tyle z mojego golda. Przez dwóch frajerów co wysnajpiło jebanych szmaciarzy bez kitu. Mam nadzieję, że wypierdolą im te konta bez kitu. Na pewno to są botowane konta, więc od razu wypierdalać będą. Szkoda tylko, że takie szmaty są w stanie do mojej gry dołączyć, no nie? Że ja nie mogę sobie uczciwej giereczki zagrać. No już gówno nafidowało kolejne. Teraz kolejny ginie. No i widzisz, no i tak to się kończy. Niestety. Jeszcze jebany frajer spierdolony wiedział, że tu biegnę. Rozumiesz? I chciał mnie złapać jeszcze, tylko ja wiedziałem, że on jest śmieciem jebanym i że tak zagra. I specjalnie dlatego, kurwa, obsrałem mu, kurwa, mordę. No to jest w chuj żałosne, człowieku, że taki śmietnik jebany później będzie się popisywał przy kolegach, że on jest dobrym graczem, rozumiesz?
Banują, tylko musisz pisać, a nikomu się nie chce, stary, użerać codziennie i robić, stary. Jak ja miałbym na każdego z tych śmieci, dziennie zagram przykładowo dziesięć gier, niech trafię, kurwa, przykładowo, nie wiem, ośmiu tych debili, na każdego poświęcę pięć minut, to wpierdalam prawie godzinę na idiotów. To ja to pierdolę, gościu, dla jakichś ścierw, kurwa, godzinę wpierdalać, rozumiesz? Po prostu i tyle. Yasuo jest sam, powinien zostać zabity instant. Ultem go uratował. Rozumiesz snajpera? Śmiecia jebanego? Rozumiesz? Szmatę jebaną. Specjalnie wiedziała, widzieliście, co zrobiło? Widzieliście to, no nie? Skurwysyństwo jebane, człowieku, ty. Fajnie, że potem chłop będzie widział to, kurwa, jak to będzie, powiedzmy, to sprawdzał, że kurwa ta łajza jebana wyjebała we mnie ulti randomowo totalnie.
Only death can break my bonds.
I ale już nie ucieka, kurwa, szmata. No i pięknie. Hecarim jeszcze tu jedzie. No Hecarim się zabija, bo nasi w bazie stoją. No baski. E, tego zioma w ogóle nie było z nami. Właśnie do Golda bym wszedł, ale wysnajpiły mnie jakieś śmietniki, co kurwa w ogóle w chuj lepiej grają niż ludzie, których ja mam w teamie, więc nie wiem, chyba nie wejdę, czyli będę miał silver kurwa jeden dalej. Ale spokojnie. Ale ją tu łapię. Czemu te głąby tam nie... No nie mogę wyzywać gówna. Stali obok, rozumiesz? Stali obok. Niezłe, niezłe wypowiedzi na czacie. Ziomuś, co już napisałeś, do widzenia. Plan dobry, no nie jest dobry.
Ally has been slain. You have been slain.
No nie potrafię go zabić. Zobacz, śmiecia. A ty sobie na tym koncie, śmieciu, nie pograsz, więc w chuju mam twojego Q S S-a, rozjebańcu ty pierdolony.
An enemy has been slain.
Więc wyjebane, ja sobie nie zagram jednej gierki, a ty sobie nie pograsz na tym koncie, zjebie. Tak to jest niestety, jak kurwa masz kurwa szmaciarzy na tym zamiast normalnych ludzi. Zajebiście się gra, tak jak się ruchało cię w mordę, kurwa. Pecie obsrany. Padasz co chwileczkę, kurwa, na kilka. Jedyne co umiesz zrobić, to kurwa wysnajpić kogoś i gapić się w monitor. Bo jesteś jebanym przegrywem życiowym. Tak się gra. To co zginęli, co im zajebałem kilka, czy coś padli, to tego nic nie zmieni, kurwa, no. Po prostu. I łykają po same kule, kurwa. Tak samo jak ty inteligencję, dzieciaczku. Do widzenia. Ja mam kurwa tego, a on się patrzy, patrzy. Nie wiem, widzisz, ciężko się gra z takimi rzeczami, no nie? Oni nie rozumieją tego, bo oni myślą, że za to nie ma bana, a faktycznie, jak ktoś jeszcze... Stary, jeszcze ja mówię na live, ja gość mi odpisuje tutaj, przecież to jest... Przecież to jest jakiś obłęd, stary. Przecież to jest nawet bardziej niż pewne, że gość z tego konta będzie wypierdalał, kumasz. No, pojebani ludzie. A niestety, to najgorsze to było to, jak się tutaj specjalnie z brzega się teleportowałem i kurwa Senna centralnie pod takim kątem we mnie jebnęła, no nie? To nawet nie ma co ukrywać, to jest stuprocentowy kurwa sniping, no nie?
Has been destroyed.
To co Senna wtedy zrobiła, to nawet, to nawet kurwa no nie ma opcji, żeby się z tego wykręcili, no nie? Bo tam nie było ani warda, ani wizji, bo ja odbiegłem pół mapy dalej i się teleportowałem, no nie? Więc totalnie gość nie mógł wiedzieć tego. Także są półgłówki, no nie bez powodu, no nie bez powodu, no nie? To są półgłówki po prostu, tacy, że kurwa ja
You have been slain. An ally has been slain.
Zobacz, co oni robią, zobacz. Co oni robią, zobacz, co oni robią. Oni nam bazę niszczą, a baran smoka kurwa robi. No to jest po prostu obłęd. To jest po prostu obłęd. Oni robią smoka, jak goście nam bazę zabijają. O, baronka se wzięli. No kurwa, no.
An enemy
Dlaczego nie dobili jej? Dlaczego nie dobili jego?
has been destroyed.
Dlaczego? Co oni robią? Nie rozumiem tego teamu. No na offstreamie nie mam takich akcji w ogóle, rozumiesz?
Nie da się nic zrobić, niestety.
Rampage.
A frajer, zobacz, jeszcze backdoora robi, bo go kurwa odbyt swędzi, jak go stary ruchał, kurwa, i musi jeszcze w- zrobić sobie, kurwa, wiesz, backdoora w takiej gierce, no. Po prostu, no super, kurwa, podejście ludzi, dzięki.
Has been destroyed.
A ty weź może wypierdalaj.
Slain.
No i teraz trzeba odpowiednio, kurwa, szmatar, szmaciarstwo, kurwa, nagrodzić. Even in my heart, I see.